Witajcie, kochani. Coż ja mogę powiedzieć? Wszystko, prawda? Pogoda beznadziejna. Leje, leje i leje i jest zimno. Przedwczoraj było ciepło, dzisiaj jest zimno. Weekend ma być podobno ładny, więc zobaczymy. Ja niedługo zbieram się do pracy. Tak mi się nie chce. Jak mi się, powiem Wam, nie chce w tą pogodę. Poleżałabym w domu naprawdę pod kołdrą, pod kocem, z ciepłą herbatą. Tak mi się nie chce. No i też dzisiaj Krystian nie poszedł do szkoły, bo oni mają dzisiaj wyjście do kościoła z okazji, nie wiem, rocznicy patrona szkoły, a patronem jest Jan Paweł II, więc mówię do niego, daj sobie spokój, mówię, deszcz pada, jest zimno, naprawdę zimno, mówię, nie będziesz szedł. Denko. Postanowiłam nagrać denko, chociaż częściowe, bo zaczęła mi się wysypywać siatki, bo po prostu nie mam kiedy siąść do tego. I tak pomyślałam, że nagram i będę miała z głowy chociaż jakąś część tego, więc nie przedłużam. I w tym momencie będę brała po kolei tak, jak wypadnie mi, bo nie mam czasu na segregację, tak bym chciała, wiecie, 15 minut i koniec, i ewentualnie zmontować film i Wam go puścić, bo tam wiszą dwa filmy, które są niedokończone. Muszę je skończyć też, ale to chyba już zostawię sobie na weekend. Chociaż mój mąż wymyślił, że, jeszcze tak powiem, że w weekend byśmy pojechali na działkę posiedzieć, ale nie wiem, czy sobota jest taka na razie pokazuje, że sobota ma być deszczowa, ale ciepła. I nie wiem, czy jest sens po prostu jechać, czy może zajmiemy się bardziej pożytecznymi rzeczami, czyli na przykład przebiórka ubrań na lato, bo w niedzielę ma być ciepło, plus 20 stopni, jakieś takie porządki, może w końcu kupimy Wojtkowi szafę, bo prędzej się skończą pieniądze, niż my ją kupimy. Tak, więc ten, o właśnie, mam nowe rzeczy w domu kupione i też Wam jeszcze nie pochwaliłam się, więc mam tyle możliwości do nagrywania, a po prostu nie mam kiedy. Po prostu będziecie chyba mieli wszystko z opóźnieniem. No właśnie, na przykład wisi film z przepisami dwoma. Tam chyba powinnam się pożegnać, ale nie jestem pewna, dlatego nie kończę go, bo muszę zobaczyć, na jakim etapie tam skończyłam. Dograć film z prezentami, więc no mam trochę multum. Zaraz Dzień Matki, którego też nie mam pomysłu. Dzień Matki w sensie takim, że nie wiem, co mamy dostaną. Dobra, lecim z tym koksem, jak to mówią.
Morska, wróć, nie morska. Sól do kąpieli chciałam powiedzieć, eukaliptusowa. Na promocji w Rossmannie na bank kupowałam, bo tak to jest droga, wiecie, 20 chyba, czy 20 parę złotych. Ale pudełko dalej pachnie, można się inhalować. No oczywiście u mnie wszyscy ją kochają, więc jak ją kupię, to po prostu moment znika, bo wszyscy ją sypią. Jak na promocji muszę zobaczyć, czy będzie, to ją kupię. Naprawdę jest bombowa. Eukaliptusowa, chociaż ta sosnowa, czy tam leśna też jest ekstra, ale eukaliptusowa jest genialna dla nas. Następna rzecz. Sezon letni się zaczyna. Aktywny spray do stóp i obuwia 4 w 1. Ogranicza pocenie się stóp, neutralizuje nieprzyjemny zapach, pozostawia uczucie świeżości, zawiera składniki antybakteryjne, Udofen. Coś, co ja używam, coś, co ja psiukam non-stop w buty swoje, męża i Krystiana. Wojtek jeszcze ma małe stopy, <laughs> więc jemu to nie grozi, ale już dla naszej trójki kupuję i używam. Zimą rzadziej używam, wakacje częściej, no ale tak staram się regularnie, przynajmniej raz w tygodniu, wypsiukać wszystkim buty, żeby było ładniej pachnąco. Dalej, do włosów. Termoochrona. Właśnie skończyła mi się termoochrona, zapominam ją kupić. Jak nie mam jej na liście zakupów, to niestety jej nie kupię, więc nie wiem. Skończyła mi się już dawno temu, dawno temu, dobra, z 2 tygodnie, 3 tygodnie temu. Bardzo przyjemna, na długo mi starczała, dosyć wydajna. Nie obciążała mi włosów, więc muszę coś zakupić. Nie wiem, czy to kupię, czy może coś innego. Już nie pamiętam, ile ona kosztowała, bo z rok spokojnie ją miałam, bo to wiecie, to nie używa się nie wiadomo ile. No i tylko po myciu, tak? Po myciu je suszę, no to wtedy. Dobra, jakieś tu mam próbeczki. Tak, staram się nagminnie używać próbki. Patrzę, czy... Tak, Orientana, krem do twarzy, drzewo sandałowe i kurkuma. No powiem Wam, że taki specyficzny zapach. Nie do końca mi pasował, ale powiedzmy, że ok był jako krem do twarzy. Nic mi się na szczęście nie zdarzyło. Patrz, wąchałam właśnie ten. Tak. To ten. Ten czy ten? Wiecie, bo chyba ten, z tej firmy. Nie umiem tego przeczytać. D, U, E, T, U, S. Tu mieliśmy Orientana, nie wiem, czy mówiłam. Krem na noc, olej konopny, ekstrakt z nagietka, biosiarka. No tak to śmierdziało, że wiecie co, jak wysmarowałam twarz, to w 5 minut ją zmyłam. Jezu, tak to śmierdziało, że fu. Po prostu nie, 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 nie.
Następna Orientana. Krem do twarzy, morwa i lukrecja. Też nie lubię zapachu lukrecji, więc powiedzmy, że był w porządku. Również go na noc użyłam. Wszystkie takie dziwne zapachy używam na noc, żeby mnie w ciągu dnia nie denerwowały. Maseczka peel off, owsiana, wygładzająca, oczyszczająca. Próbuję skojarzyć, z jakiej firmy, bo nie mam góry. Pamiętam, że ją dostałam od którejś z Was na Bożego Narodzenia święta. Boże, zobaczcie, jak to zleciało. Ale tak jak mówię, staram się nagminnie używać to wszystko, więc lubię maseczki peel off, bo ja lubię to ściągać. Takie mam, wiecie, mam odchyłki swoje i tak jak lubię to dusić krosty. Krystian mi się nie daje, a on już zaczyna mieć trądzik. Ale on się nie daje, mąż się też nie daje. Ja za bardzo nie mam co dusić, więc jedyną rzeczą, jaką mogę jeszcze sobie porobić, to właśnie ściąganie tej maseczki. Ja mam takie odchyłki, ale ja kocham, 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 więc wszystkie takie maseczki są bardzo fajne dla mnie. I ładnie pachniała, delikatna, myślę, że co ona miała wygładzić i oczyścić. Wiecie, no, czy była mocno wygładzona skóra i oczyszczona? Nie wiem, ale na pewno była przyjemna w użytkowaniu. Tołpa, maska nocna, bloker sebum, kora cynamonowca, kapsułki masujące. A, ona chyba faktycznie była taka z tymi jakimiś drobinkami. Tylko że ja ją nałożyłam i ja sobie w niej trochę chodziłam i przed samym spaniem ją zmyłam, bo uważam, że nie... Ja nie lubię takich rzeczy, takich, że coś tam na noc ma zostać. Nie jestem za tym, żeby maseczki tak, że można nałożyć i zostawić ją na cały dzień. Mam wrażenie, że to jest za gęste, za mocne, za bardzo by się ta twarz męczyła, więc nakładam zawsze na jakiś czas, potem to zmywam. Fajna, przyjemna, krzywdy nie zrobiła, więc jak najbardziej. Serum. Serum ze śluzem ślimaka, jakiś koreański. To jest jej niedużo, bo to jest 1,5 ml, ale na dwa użycia poranne mi spokojnie starczyła. Bardzo ładnie się wchłonęła, nic tam w ciągu dnia nie niszczyła mi makijażu, powiedzmy jakiegoś takiego, jak ja robię. Fajna, fajna. Moja twarz lubi śluz ślimaka, bo ona bardzo, bardzo potrzebuje nawilżenia. Niby jest ok, ale jest taka, nie wiem, odwodniona ta skóra.
Wianek chyba, tak? Wianek to się nazywa? O, tutaj też mam ścięte, więc nie wiem. Chyba wianek. Krem BB SPF 15. Bardzo fajny, tylko gęsty. Kolor jaki miałam, nie wiem, to jest BB1. Nie wiem, czy to jakiś jest kolor, czy nie. Próbka 2 ml. Ja to sobie przełożyłam do pojemniczka i spokojnie na dwa razy, bo ja też tego dużo nie nakładam na twarz. Dwa razy mi to starczyło, tylko że jest taki dosyć gęsty. Taki naprawdę taki gęsty, gęsty, ale bardzo ładnie się rozprowadzał, fajny. Też zastanawiałam się, czy go nie kupić i sprawdzić, czy dłużej, przy dłuższym stosowaniu. Wianek, krem pod oczy z ekstraktem z miłorzębu japońskiego i kofeina. Kofeina. Kofeina, wiadomo, pobudza nam, więc tutaj jak tam się posmarowałam, to powiedzmy też, że ja nie wiem, co ja z tym mam palcami, dobra, utnijmy to. Kofeina pobudza tak <clears throat> ten nasz pod oczami siniaki powinny być mniej lżejsze, aczkolwiek uważam, że płatki Isana hydrożelowe, wszystko co wyjęte z lodówki też świetnie działa. Ja bardzo lubię. Mogą być z Isany, mogą być, nie wiem, najtańsze za 2 złote powiedzmy, nie wiem, czy takie jeszcze istnieją płatki, ale wyjęte z lodówki są bardzo przyjemne i bardzo fajnie tutaj nam poprawiają krążenie. I tak samo myślę, że ta kofeina też tak ładnie zadziałała. Następna rzecz, skarpetki złuszczające z apteki. Zyskaj zdrowie, tak? Nic mi nie zeszło. Pani powiedziała, że one wszystkie są zachwycone i wszystkie używają i im wszystko ładnie schodzi. Nie, nie zeszło mi nic. Nawet deka plasterka skóry, nic mi nie zeszło, więc totalny bubel mój kolejny. Co my tu mamy? Maska wygładzająca, odżywcza Madame Justine. Dostałam ją od Marty w biegu, jak widzicie, wykorzystałam. Taka śmieszna trochę, powiem Wam, bo to taki glutek był. <laughs> Takiego wieśnie, takiego, ja ją naprawdę tak wiecie jeszcze. Takiego widzicie? Taki kolor, taki glutek. Się śmiesznie miziało na twarzy, śmiesznie tamten. Bardzo przyjemna, bardzo fajnie się ten... Chociaż na początku nie do końca się rozumiałyśmy zastosowaniem tej maseczki.
Musiałam trochę nauczyć się, bo pilnować, że tak musiała być odpowiednia warstwa, troszkę nie za grubo, nie za cienko, żeby to się tak ładnie, wiecie, rozmarowało, żeby to się trzymało, nie spłynęło i żeby nie zastygło przede wszystkim, tak? Bo jak zastygło, to już było źle, więc też tam pilnowałam, żeby w razie coś tam sobie psiukać czymś, żeby to było jak najbardziej korzystne dla cery. Więc jak się nauczyłam stosować, to bardzo fajnie. Raz na tydzień jej używałam, nie używałam jej częściej, raz na tydzień. Olejek z czarnuszki, to co ja kocham, uwielbiam. W ogóle lubię ten zapach tego olejku. Bardzo ładnie pachnie. 5 zł, 4 zł w Biedrze, 5 zł w Rossmannie, jakoś tak śmieszne pieniądze. Wydajny, bo to naprawdę wystarczy kropla, wydajny na moje włosy jest wydajny naprawdę, więc bomba, ja go uwielbiam. Dobra, lecimy dalej, mamy Ziaja, maska nawilżająca z glinką. Chyba też od którejś z Was dostałam, jak się nie mylę. Oczywiście jak maska z glinką, więc też pilnujemy, żeby nie zaschła ten. Bardzo ładnie, bo ona tutaj zielona glinka, to wiecie, to jest taka oczyszczająca, idealna do cery trądzikowej, więc bardzo ładnie się zachowywała moja cera. Była faktycznie taka odświeżona. Krem odżywczy na noc. Nie, ten nie śmierdzi. Z różą damasceńską, kwasem hialuronowym i olejkiem z róży. Bardzo przyjemny, fajny. W ogóle te maseczki, wróć, ten krem też 2 ml. No pod oczy to ile tego trzeba, to po prostu krople, więc ja takie rzeczy to biorę, od razu przerzucam sobie do pojemniczka, takiego mam malutki z Rossmanna i potem tylko, bo ja też gdzieś mam ostatnio bardzo wrażliwe oczy, prawdopodobnie od dokumentów, od kurzu, od wszystkiego. <clears throat> Często wracam z pracy z podpuchniętymi oczami, zmęczonymi, też plus komputer. Więc staram się tych kosmetyków też nie dokładać nie wiadomo ile, żeby mnie te oczy potem jeszcze bardziej się nie męczyły, bo zauważyłam, że jak się więcej nałożę kosmetyków, to mi się bardziej oczy męczą, więc ograniczam do naprawdę tylko minimalnych ilościach używam. Następna próbka koreańska, Singer Serum. Jakiś serum Ale nie pamiętam jakie. Próbuję skojarzyć rosę. Rosę mi się kojarzy z różą, więc nie wiem, czy to był różany, czy nie. No ale tak jak przy tamtej 1,5 ml spokojnie na dwa razy mi starczyło na twarzy. I takie próbeczki, wiecie, są bardzo fajne. Bingo Spa. Bingo Spa. Balsam do pielęgnacji nóg z kasztanowcem, czyli nogi typowo żylakowe, zmęczone, spuchnięte. Używałam, on jest dosyć zimny, więc po gorącej kąpieli absolutnie nie używałam go, bo raz się tak załatwiłam, że użyłam go i po prostu było mi tak strasznie zimno w nogi, więc ja go używałam tylko w sezonie letnim. Już teraz zimą wykończyłam tą resztkę, bo w sumie już potem to tak, wiecie, musiałam wytelepać. Przyjemny, fajnie wchodził właśnie, tylko nie po gorącej kąpieli, a ja kocham gorące kąpiele, aczkolwiek moje nogi jako żylaki nie powinny dostawać gorących kąpieli, no ale wiecie, coś za coś. Jeszcze co my tu mamy? Jeszcze jakieś mamy tu próbki. To może ja tak wykończę te próbki. O, to są fajne płatki. To były płatki takie materiałowe. Kupione w Biedronce, ich tu było dużo. 30 sztuk. Ja, że nie zawsze rano miałam czas, więc sporadycznie używałam, ale wiecie, wyjęte z lodówki, bomba. One były fajnie mokre, chociaż opakowanie jest mało przyjemne w użytkowaniu, bo trzeba było wszystko wyjąć, żeby odczepić dwa płatki, przykleić i z powrotem wsadzić, więc ten wiecznie miał kontakt tak z rękoma, więc trzeba było pilnować, żeby umyć te ręce, żeby nie dotykać brudnymi, żeby nic się tu nie rozwinęło nam przypadkiem, ale było zawsze mokre, nawilżone i zimne, bo wyjęte z lodówki. Luksusowa jakaś maseczka rozświetlająca, też nie wiadomo mi jakiej firmy. Christiana Laurent. Chyba tak to się czyta. Jak nie, to przepraszam. Z 24-karatowym złotem. Przyjemna, fajna. To jest ta właśnie maseczka typu nałóż i możesz zmyć, albo wmasować i zostawić i nie musisz nic robić i jesteś piękna. Oczywiście ja to zmywałam, bo ja nie lubię takich rzeczy zostawiać, bo mam wrażenie, że ta moja skóra to zaraz by odpadła, albo inaczej cały makijaż by odpadł z tym. Więc po zmyciu oczywiście cera fajnie rozświetlona, taka ładniejsza, wyrównany jakby nawet koloryt, pamiętam. Takie maseczki bardzo fajne. Najlepiej to używać regularnie, różne maseczki, żeby ta cera miała zawsze jakieś przyjemności.
I co mamy dalej? Maseczka z Lidla, tak? Bo widzę pomarańczowa metka z 4,50 na 2,50. Koreańska Medihel, Halhel. I co ona miała nam robić? Nawilżać, odżywiać, rozświetlać. Maseczka w płachcie, więc kolejny fajny produkt, bo one zaraz, wiecie, no nie siedzi się w domu, nie jest tak gorąco. Nie, inaczej, siedzi się w domu, ale wiecie, to wszystko, że jest mokre, więc to szybko marznie, więc ta cera ma dodatkowo jeszcze ochłodzenie. A to, co zostaje w tym, to jak wiecie, ja też zginam, wyduszam i mam jeszcze takie ala serum. I ja sobie wtedy te resztki zużywam już do końca. Dekolt, szyja, twarz. Wydawało mi się, że ktoś puka, ale chyba nikt nie puka. Dobra, myślę, że teraz weźmiemy ostatnią rzeczą, jaką mam tutaj. Dużo tego nie ubyło mi, ale naprawdę chciałabym nie za dużo, a co rusz tam coś podrzucić. Emulsja do kąpieli Eloderm. W Rossmannie teraz są, jak są w Rossmannie na promocji, więc bardzo przyjemna cena, bo wtedy wychodzi chyba za 30 zł. Wojtusia idealnie go to regeneruje mu tą skórę, bo jak go już widzimy, że zaczyna go swędzić ta skóra, to od razu do kąpieli dajemy, bo to nie jest tak, że ja codziennie teraz używam. Po prostu ja widzę, jak zaczyna się robić sucha skóra, to ja mu to daję i naprawdę 2-3 dni spokojnie nie trzeba ten. Oczywiście minusem jest ten, że jak za dużo nalejemy do wanny, to jest wanna tłusta i po prostu druga osoba jak się myje, to tak naprawdę ten płyn to jeszcze tam krąży po tej wannie, bo jest cała wanna tłusta i trzeba uważać, żeby się nie przewrócić, żeby dziecko nam się nie przewróciło, bo Wojtek raz o mało nie zachwiał się i nie wyrżnął orła w wannie. A wiecie, że to mogłoby się kiepsko skończyć, więc pilnujemy wtedy dziecka. Fajna, przyjemna, ja ją lubię. Czemu żeś mi ciemnieje, bo to jest jasne. Fajna, przyjemna, ja lubiałam ją używać. Nie wiem, czy ktoś jeszcze ją używał poza mną i Wojtusiem, więc na promocji co rusz kupujemy, bomba. I nie jest taki drogi, bo bez promocji chyba wychodzi 38 zł, a jest tutaj pół litra, nie, 400 ml, więc super bombowy on jest tak. Szybko, krótko i na temat. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bo ja w ogóle tak myślę, że jak zgram te denko już do końca, To po prostu przestanę zbierać, ewentualnie będę nagrywała coś podobnego, ale nie do końca. Bardzo mi się podoba właśnie u jednej z youtuberek, które już mają dużo, tak długo nagrywają swoje już takie te jakieś tam fajne filmy, pomysły. Podoba mi się właśnie u Oli M, Trójka tygodnia. I tak strasznie mi się to podoba, strasznie bym chciała ja też tak, takie mieć właśnie, nie wiem, czy byłaby to trójka, tak? Bo nie zawsze ona ma kosmetyki, bo na przykład ma, kupiła jakąś pyszną herbatę, pokazała, świecę na przykład, którą wypaliła w ostatnim czasie, bo jej się strasznie podobała, odświeżacz do kibla, wiecie, takie i kosmetyki, i takie też codzienne, fajne produkty. I zastanawiam, strasznie mi się to podoba i zastanawiam się, czy ja bym tak mogła, czy ja mam w ogóle takie rzeczy, które faktycznie ja bym co używała tak regularnie, że chciałabym się z Wami pochwalić, że to jest, Boże, to dziewczyny, to jest cudne, kochane, w ogóle musicie to mieć, tak? I się właśnie nad tym zastanawiam, czy po prostu nie pójść w tą stronę, że faktycznie jak coś używam i jest fajne, tak, że chciałabym Wam to polecić, bo uważam, że warto spróbować. Może nie na każdego to pomoże, zaciekawi, ale może któraś z Was jednak się zainteresuje i ten się strasznie mi się ten podoba. Tak, ta trójka tygodnia. Tak na przykład, nie wiem, wtedy może byłoby na niedzielę, tak, taka trójka tygodnia, taki wiecie, 10-15 minutowy filmik i zawsze by coś można było pokazać. No ale już mam to denko, tak, to ustalmy, że skończę to denko, a potem będę się zastanawiała, bo jednak chyba denko nie jest do końca w moim kontekście, mojej potrzeby nagrywania. Ja to nagrywałam, ale tak nigdy nie czuję do tego serca. Nie do końca wiem, co mam więcej Wam powiedzieć, poza tym, że było fajne albo było niefajne, śmierdziało, nie śmierdziało. No to tak trzeba, wiecie, coś troszkę przemyśleć tą sprawę. Tak. No dobra. Nie wiem, no napiszcie, co sądzicie na ten temat, ale tak jak mówię, to co mam, zgram wszystko, a potem będziemy się zastanawiać. Tak. Mam nadzieję, że coś nam z tego wyjdzie, wspólnego zastanawiania się. A teraz z Wami się, kochani, żegnam. Idę montować, idę pranie wywiesić i posprzątać po śniadaniu, bo niedługo do pracy. Więc do zobaczenia. Pa, pa!